Cześć Kamil.
Hej, <laughs> witam.
Bardzo mi jest ci miło powitać u nas dzisiaj w Kraśniku.
Rodzinne strony.
Tak, dokładnie.
Praktycznie, prawie że w Bychawie mam swoją rodzinkę, moją kochaną babcię, pozdrawiam. Dziadków.
Powiedz, jak kraśnicka publiczność?
Wiesz co, ja nie lubię amfiteatrów, bo one rozleniwiają trochę ludzi. Ludzie mają za dużo wygody, jeżeli chodzi o siedzenie. Ale dzisiaj poradzili sobie bardzo dobrze. Coraz więcej ludzi schodziło się pod scenę i także ta młoda część publiki, perełka, naprawdę, dzisiaj bardzo fajnie.
Było widać mnóstwo pozytywnej energii, uśmiechu, dziewczyny nawet piszczały. <laughs> Powiedz, skąd ty czerpiesz taką pozytywną energię?
Wiesz co, to jest tak, takie serwowanie piłki. Ty wybijasz energię do ludzi, oni ją odbijają z podwojoną siłą i tak do końca koncertu. I zawsze jak patrzę na nich, oni są tacy uśmiechnięci, tacy, wiesz, gotowi na to, żeby właśnie coś poprzeżywać i właśnie nie wyobrażam sobie życia bez tego właśnie. Czuję, że po to to jestem, żeby przyjeżdżać, naładowywać akumulatory z energią i to wszystko wraca. Ja wtedy zasypiam szczęśliwy i jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy przyszli. Pogoda dopisała, to jest niemożliwe. Było tak brzydko, nagle całe niebo było czyste. Rozgoniliśmy to basem, <laughs> regowym basem.
A myślisz, że twoja taka energia pozytywna wpływa jakoś na ludzi, na tych szczególnie młodych?
Zdaję sobie sprawę, że to, co robię, na pewno ma jakiś wpływ na młodych ludzi i to nie jest łatwe. Nie jest łatwo pisać taką historię. Na pewno moi fani to są ludzie wrażliwi i tym bardziej mi zależy na nich, bo wrażliwość, coraz mniej wrażliwości, wszystko się przewartościowało. Dlatego naprawdę się cieszę, że są ludzie wrażliwi, którzy się nie wstydzą dobrych emocji, którzy właśnie cenią sobie wartość rodziny, przyjaciół. To jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, bo to wszystko zwariowało. Sama dobrze wiesz, że wszystko nabrało pędu. Coraz mniej ludzi cieszy się drobnymi rzeczami, skupiają się tylko na pieniądzach, a to nie jest najważniejsze. I dlatego naprawdę dziękuję wszystkim, którzy cały czas trzymają kciuki, bo już minęło 6 lat do tego programu, oni są dalej i to widać pod sceną, widać na koncertach klubowych. Cały czas są i to jest naprawdę fajne. Dziękuję.
Powiedz jeszcze na koniec, jaką masz taką receptę na to, żeby mieć zawsze tyle energii w sobie?
Myślę, że w życiu każdego z nas potrzebny jest też czas, w którym tej energii musi trochę zabraknąć, bo gdybyśmy byli ciągle szczęśliwi, to nie wiedzielibyśmy, co to jest szczęście. I kiedy są te smutne chwile, chwile refleksji, są bardzo potrzebne. Wtedy też zdarzają się w moim życiu takie chwile. Potrzebuję czasami się wytłumić, gdzieś odejść od całego zamętu. Lubię czasami być w samotności. To wtedy właśnie przyjaciele i ci bliscy nagle, wiesz, pompują taką energię, że nagle wiem, co to jest to prawdziwe szczęście, właśnie bliskość tych ludzi, na których mi zależy. I tak naprawdę myślę, że każdy z nas musi sam w sobie odnaleźć taką siłę, taką energię. I to nie jest łatwe, w dzisiejszych czasach naprawdę to nie jest łatwe, ale jeżeli ktoś znajdzie taką harmonię w sobie, to jest ważne, żeby nie być Ani za dobrym, ani za złym, żeby zawsze być pośrodku. Wtedy człowiek na pewno łatwiej i znosi te klęski swoje, każdy musi upaść na ziemię. I wtedy łatwiej zachować zimną krew przy wzlotach tego szczęścia. To jest dłuższa rozmowa, nie chcę się rozgadywać, ale naprawdę trzeba znaleźć sobie harmonię i cieszyć się przede wszystkim tym, co się ma na wyciągnięcie ręki.
Zgadza się. Na pewno ta pozytywna energia też wraca, prawda?
Tak, i wtedy ściągasz wszystko, cały kosmos ci w tym pomoże. No.
Czego mam ci życzyć wobec tego?
Zdrowia i więcej czasu babci. Dzisiaj mnie tak babcia nakarmiła, że słuchajcie, wyskakałem to, ale nie było łatwo. <laughs> Czułem tak.
No to Kamil, tak ci życzę. Ja ci dziękuję bardzo, że odwiedziłeś nasze miasto, nasz powiat.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję mieszkańcy Kraśnika, wszyscy, którzy przyjechali, bo na pewno było też wielu ludzi, którzy przyjechali, poświęcili czas. Pozdrawiam, udanych wakacji i do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Zdrówka. <laughs>